Dzień dobry, witam wszystkie osoby bardzo serdecznie. Rozpoczynamy 36. odcinek programu Świat Gwiazd Wywiadów Czas. Dzisiaj moim gościem będzie pani Justyna Sieniawska. Poczekamy, aż pani Justyna do nas dołączy i przeprowadzimy wywiad. Witam bardzo serdecznie wszystkie osoby, które już są. Czekamy na gościa odcinka.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dobry.
Tak, dzień dobry, witam serdecznie. <laughs>
Dzień dobry, ja również witam. Bardzo się cieszę, że udało nam się połączyć.
W końcu tak, jestem w drodze, ale się udało, jestem.
Ponieważ umawialiśmy się długo na tego live'a, więc bardzo się cieszę, że w końcu uda nam się go zrealizować.
Super, ja również. Bardzo się cieszę i przepraszam za ten poślizg, ale jak to mówią, lepiej późno niż wcale.
Na początek zapytam o to, jak czuje się pani w tym wakacyjnym nastroju?
O, wakacje są wspaniałe. Czuję się znakomicie, jestem po wspaniałych wakacjach, więc naładowałam baterię chyba na pół roku przynajmniej, z czego się bardzo cieszę. Mam co wspominać, dużo wspaniałych doznań pięknych, więc jest super. Jeszcze też sporo czasu zostało takiego do celebracji wakacyjnej tutaj w Warszawie, czy gdzieś u nas, więc troszkę jeszcze tego czasu wolnego przed nami, chociaż u nas to tak jest, jak już się skończy szkołę, <laughs> że z tymi wakacjami bywa różnie, one są czasem wtedy, kiedy nie są oficjalnie i na odwrót, bo my też w wakacje pracujemy. Ja prosto z wakacji też przyjechałam na plan, bo pracujemy nad nowymi odcinkami po to, żeby we wrześniu było co oglądać, żeby było ciekawie i wspaniale. Ale ja chciałam tylko od siebie powiedzieć, że jesteś fantastycznym młodym człowiekiem. Brawo za twoją odwagę, determinację i taką ciekawość ogromną. Też dojrzałam jak na swój wiek, naprawdę. Jestem pełna podziwu i bardzo mi miło.
Dziękuję bardzo za miłe słowa, one naprawdę motywują. Moje kolejne pytanie to jak rozpoczęła się ta pani przygoda z aktorstwem? Od czego to wszystko się zaczęło? Jaki był początek?
Moja przygoda z aktorstwem zaczęła się w taki nietypowy sposób, ponieważ ja trenowałam wyczynowo pływanie, całą szkołę podstawową. Później stwierdziłam, pochodzę ze Szczecina, że nie chcę zostać zawodowym pływakiem, zawodnikiem, I chciałam pójść do fajnego, dobrego moim zdaniem liceum, do klasy o profilu niemieckim i tak się złożyło, że moja germanistka, wspaniała zresztą germanistka, wychowawczyni jednocześnie, była zakochana, nadal pewnie jest w teatrze i wysłała mnie na konkurs recytatorski, tak po prostu. Głupio mi było odmówić, <laughs> żebym nie dostała jedynki, chociaż nie było to moją pasją, nie czułam tego, była dla mnie dziwna sytuacja, ale zgodziłam się, pojechałam. Okazało się, że konkurs wygrałam, zachwyciła się tam mną pani Iwona Mirońska-Gargas, której wszystko zawdzięczam i bardzo serdecznie ją pozdrawiam i ściskam. Jest to pani, która się zajmuje żywym słowem w Szczecinie i wykształciła, przygotowała i wychowała wielu znanych polskich aktorów, naprawdę kochani, i Elę Romanowską, i Mariusza Zaniewskiego. Naprawdę duża jest, długa jest ta lista. Jest fantastycznym człowiekiem i tak się zaczęła ta moja przygoda, bo razem z nią zaczęłam się bawić na początku w ten teatr, a później stało się to moją pasją, moim życiem. Postanowiłam zdawać do szkoły teatralnej w Krakowie, dostałam się za pierwszym razem, no i już poleciało z górki. <laughs>
Jest pani znana z serialu Plebania. Jak znalazła się pani na tym planie i jak wspomina właśnie pani ten plan?
Na planie znalazłam się przez casting i jak wspominam ten plan bardzo dobrze. Grałam tam w parze z Wojtkiem Błachem, który jest fajnym kolegą i świetnym aktorem i myśmy sobie partnerowali. Oprócz tego oczywiście wielu innych bardzo miłych i wspaniałych ludzi. To był mój pierwszy bodajże taki dłuższy plan, fabuła. Wcześniej grałam Krzysia Langa w Wydziale Zabójstw, to był taki serial kryminalny z kolei. A teraz moim domem jest na Sygnale, gdzie wcielam się w doktor Górską i chyba teraz już najbardziej z tej postaci jestem kojarzona, z czego się cieszę, bo to fantastyczna rola, a atmosfera na planie i wszyscy moi koledzy są naprawdę wspaniali, więc mam ogromne szczęście, że trafiłam do takiego domu właśnie.
Czyli na planie Plebanii miała pani najlepszy kontakt z panem Wojtkiem.
Tak, tak, z Wojtkiem myśmy grali tam parę, no roli nie miałam zbyt łatwej, ponieważ rozbijałam Wojtkowi małżeństwo. Oczywiście na niby, bo to wszystko fikcja w serialu, ale najczęściej właśnie grałam z Wojtkiem i bardzo, bardzo fajnie wspominam ten czas i samego Wojtka.
Jak już pani wspomniała, w dzieciństwie interesowała się pani pływaniem. Skąd pasja akurat do tej dyscypliny sportowej?
No i to znowu przypadek troszkę w moim życiu kieruje tym wszystkim, ponieważ jeszcze kiedy ja chodziłam do zerówki, to był taki plan w Szczecinie, że organizowano, trwały nabory do klas sportowych, między innymi pływackich i chodziła taka ekipa po całym Szczecinie i wybierała dzieci do tych klas. Ja w zerówce byłam bardzo wysoka, więc mnie wybrano najwyższe dzieci. Później zabrano nas do pielęgniarki na taki test gibkościowy, sprawnościowy, który przeszłam ja i jeden mój kolega.
Koledzy rodzice nie pozwolili, ponieważ to był drugi koniec Szczecina, więc dla nich to było troszkę za daleko. A ja chyba nie pytałam, tylko po prostu powiedziałam, że będę <laughs> pływać i tak to się zaczęło.
Jak już pani wspomniała, w serialu Na sygnale wciela się pani w doktor Górską. Czy ciężko się wcielić w rolę lekarza?
Tak, ciężko, nie ciężko, w każdą rolę myślę nie jest łatwo, trzeba się przygotować. Tutaj dużo jest takich rzeczy technicznych, o których muszę pamiętać, dużo sformułowań, często bardzo takich lekarskich, które staram się zrozumieć, dopytać, co to jest i jak to wygląda. Staram się być profesjonalna, nie popełnić żadnego błędu takiego technicznego, czyli odpowiednio wszystkie czynności wykonywać. Natomiast rola jest super zacna, że tak powiem, być ordynatorem SOR-u, dyrektorem szpitala, naprawdę. Zresztą zawsze mówiłam to wielokrotnie, że lekarze bardzo mi imponują i gdybym nie była aktorką, pewnie chciałabym być lekarzem, bo dla mnie są to ludzie potrzebni, ludzie z pasją. Trudny jest to zawód, ale taki z powołania też, ratujący życie, no naprawdę wielki szacunek mam dla lekarzy, więc tym bardziej dumnie jest mi przynajmniej poudawać przez chwilę, że nim jestem. <laughs>
Właśnie jakie sposoby ma pani na naukę scenariusza, ponieważ musi pani mówić bardzo, wymawiać bardzo wiele skomplikowanych nazw lekarskich i to jedno po drugim.
Jaki mam, ja od zawsze miałam dobrą pamięć, po prostu to jest chyba jakaś taka cecha, którą otrzymałam. Uczę się bardzo szybko. Czasami buduję skojarzenia, jeżeli wyraz jest, zdanie jest wielokrotnie złożone, jakieś wyjątkowo trudne. Staram się skojarzyć z czymś, zapamiętać część. Świetny pomysł na przykład na bardzo długie nazwy różnych lekarstw, czy też schorzeń, to jest zapamiętywać części, a potem złożyć to po prostu w całość i kojarzyć, niekoniecznie logicznie, ale tak dla nas, żeby to miało sens. To się naprawdę da zrobić. I też lata pewnie praktyki. To jest tak, że jak ćwiczymy tę pamięć, głowę cały czas, a aktor cały czas to musi robić, bo cały czas gra, dostaje nowe scenariusze, nowe role, to po prostu ta głowa jest w formie i łatwo nam zapamiętywać.
A czy oprócz aktorstwa rozważała pani w dzieciństwie jeszcze inny zawód, nie licząc lekarza?
Lekarza nie rozważałam, lekarza rozważam teraz jako osoba dorosła, natomiast ja zawsze miałam też takie tendencje do pewnego wodzirejstwa i chyba bycia dziennikarzem. Blisko mi też było do kabaretu, uwielbiałam występować, ale dziennikarstwo chyba tak mnie pociągało, tak mi się wydaje. Natomiast ja dość szybko w takim okresie, kiedy zaczyna się myśleć o zawodzie, właśnie wpadłam w te sidła teatru i to niejako za mnie zadecydowało, więc miałam prościej. Nie miałam już potem dylematów, co zrobić.
Też pewnie pomogło mi to, że ja nie miałam świadomości tak naprawdę, z czym ten zawód się wiąże. Dziś byłoby mi trudniej, bo jest to ciężki kawałek chleba i pewnie rozważałabym za i przeciw bardziej skrupulatnie niż wtedy. Wtedy byłam po prostu zakochana i zafascynowana i wydawało mi się, że to same dobre rzeczy się z tym wiążą.
A czy praca w teatrze według pani jest cięższa niż praca przed kamerą? Czy aktor musi wykazać się innymi umiejętnościami?
Nie, ja nie jestem osobą, która nad wszystko wielbi teatr, a umniejsza filmowi. Mimo że jestem po Krakowie, szkoła teatralna taka bardzo silnie zakorzeniona, krakowska, ale nie, ja kocham pracę przed kamerą i uważam, że to też wymaga ogromnego wysiłku, bo trzeba się zmotywować, powtarzać pewną emocję wiele razy, tak żebyś to potem wszystko zmontowało. Kamera ma też w sobie coś absolutnie magicznego. Ja kocham jedno i drugie, nie da się tego porównać. Nie da się tego porównać i też to granie jest inne. W teatrze możemy sobie pozwolić na dużą wyrazistość. Przed kamerą to wszystko musi być delikatne i subtelne, bo w przeciwnym razie wyszłoby przerysowane i nienaturalne. Więc jedno i drugie wymaga trudności.
Właśnie w aktorstwie bardzo fajne jest to, że można wcielić się w każdy zawód, w każdą postać i czy właśnie chciałaby się pani wcielić na przykład w rolę dziennikarki?
Tak. Bardzo chętnie, ja już grałam dziennikarki, już w pewnym momencie powiedziałam, że nie będę przyjmować tych dziennikarek, bo <laughs> grałam ich całkiem sporo. Nawet w Ciachu Patryka Vegi też grałam dziennikarkę i potem wiele, wiele razy dziennikarkę. Ale fajna dziennikarka, nie zagrałam chyba jeszcze takiej dziennikarki śledczej, takiej, które śledztwo jest niebezpieczne, która może coś stracić w związku z tym, jakieś takie kryminalne wątki. Taka dziennikarka mi się marzy, z przyjemnością bym zagrała.
Według pani dla aktora lepszy jest czarny charakter, czy jednak dobry charakter?
Czarny charakter jest lepszy do grania, bo jest co grać i aktor może się pokazać z fantastycznych swoich stron, pokazać swoje możliwości i to jest naprawdę super. Natomiast złych charakterów się nie lubi. <laughs> I często ludzie na ulicy nawet wykrzykują, pokazują palcami, ty taka śmaka i owaka okropna. Dobra postać jest lubiana, jest uwielbiana przez widzów, a aktor też tego potrzebuje, jesteśmy próżni. To uwielbienie jest nam potrzebne. I znowu, tu i tu są plusy i minusy. Dobrze jest być uwielbianym, ale taki czarny charakter, świetnie zagrany, no to jest to, każdy aktor o tym marzy.
Czy ma pani jeszcze jakieś inne marzenia związane z aktorstwem do zrealizowania w przyszłości?
No pewnie, oczywiście, że mam zamiar otrzymać Oscara. <laughs> I śni mi się co noc. Nigdy z tego nie zrezygnuję. Marzenia, nadzieja umiera ostatnia, marzenia są wieczne, będę się tego trzymać.
Uwielbiam ten zawód. Myślę, że jest absolutnie niespodziewany, nieoczekiwany. Nigdy nie można powiedzieć, że coś już jest za mną, albo nigdy nie wiadomo, co przede mną, naprawdę. Czasem nam się wydaje, że nasze 5 minut już było, a potem się okazuje, że otrzymujemy rolę życia. Ja otwieram absolutnie swoje drzwi i codziennie śni mi się ten Oscar.
Tutaj ktoś na czacie zapytał, jak grało się pani w Kryminalnych.
No w Kryminalnych świetnie się grało. Bardzo, bardzo mi się podobała ta rola, którą otrzymałam. To była wtedy też rola taka troszeczkę ryzykowna, bo wspinaczki górskiej, więc na wysokich budynkach w Warszawie kręciliśmy, pamiętam to bardzo dobrze. Zdarzyło się przez przypadek, że z moim świetnym kolegą w ogóle z teatru zupełnie oddzielnie byliśmy na tym castingu i zostaliśmy razem dobrani, więc się uśmialiśmy na planie. Krzysiu, pozdrawiam cię serdecznie, Krzysiek Mateusiak, i się spotkaliśmy. Znakomicie wspominam ten serial, często też pytają o glinę. Świetnie, no w glinie szybko zostałam zamordowana, odnaleziono mnie. Moje ciało w windzie, także miałam rolę dramatyczną, a Kryminalni bardzo fajnie, bardzo, bardzo fajnie.
Wróćmy do serialu Na sygnale. Z kim na planie tego serialu ma pani najlepszy kontakt? Z kim pani się najlepiej dogaduje?
Najlepiej dogadywałam się, takie mam przekonanie, z Anią Chabą, którą ściskam ogromnie, jeżeli nas ogląda. Uwielbiam Leę. Nie jest nas tam wielu i tak naprawdę lubię moich kolegów. Ja nie mam tam jakiejś antypatii, jakiejś sytuacji, że z kimś gra mi się gorzej, bądź lepiej, bądź z kimś wolę. Ale jak każdy człowiek mam swoje sympatie, więc myślę, że Lea i Ania Chaba, Lea Oleksiak i Ania Chaba to były te dwie osoby, są Lea nadal, z którymi się świetnie dogaduję i mam bardzo dobry kontakt. Lubię też bardzo Darka Wieteskę, jest świetnym kolegą, jest bardzo koleżeński, ale też i Kamil Wodka, no nie mogę, on jest tak wesoły, tak szalony, Wojtek Zygmunt, naprawdę bardzo lubię moich kolegów serialowych, bardzo.
Która scena w tym serialu była dla pani najtrudniejsza do zagrania?
Która scena? No na pewno sceny intymne, jakieś pocałunkowe, które miałam, nigdy nie są łatwe. Miałam też właściwie pierwszą swoją taką bardzo długą, dużą scenę, kiedy autentycznie przystępuję do akcji ratunkowej i tutaj dużo mnie to kosztowało sprawdzenia się i emocji. Uwielbiam Lela, jest super, no pewnie, że tak, ja też ją uwielbiam, zgadzam się. <laughs> Więc na pewno te rzeczy, te wymagały największej trudności.
Wielu aktorów stara się nadać swoim postaciom swoje cechy osobowości, charakteru. Czy pani starała się tak postąpić i czy nadal stara się tak postępować z Górską?
Mhm. Nie, dlatego że Górska to Górska, a ja to ja. Ja na pewno mam pewne cechy, które mi pomagają, bo sama jestem dość silnym charakterem, jestem stanowcza i wyraźna. O, czy coś nam się tu zaciemniło?
Halo, halo, czy widzisz mnie normalnie?
Ja panią widzę bardzo dobrze, nic się nie zmieniło.
Okej, dobra, może mi bateria pada, mam nadzieję, że zdążymy. Dobrze, to kontynuuję, póki jesteśmy. Więc staram się pewne cechy na pewno mi pomagają. Mój głos zdecydowany, zdecydowanie stanowczość, ale Górska to Górska. Ja dokładnie wypytałam o to, jaka jest Górska, jaka być powinna i co gramy. I to jest dla mnie zadanie. I ja za każdym razem, kiedy wchodzę do garderoby, to ściągam kostium Justyny i zakładam Beaty Górskiej. A potem na odwrót.
Ma pani duże doświadczenie aktorskie i stąd w głowie naradza mi się pytanie o to, jakie rady dałaby pani przyszłym aktorom, osobom, które chcą w przyszłości wykonywać ten zawód.
Chyba nie ma dobrych rad, to jest łatwo też zniechęcać, nie chcę zniechęcać nikogo, każdy ma prawo wyboru, wielu ludzi żałuje, że w ogóle nie spróbowało. Zawody artystyczne zawsze będą trudne, ale będą też bardzo pożądane. Nie ma rady, trzeba robić w życiu to, co się kocha, ale też pamiętać, że jeżeli chce się być aktorem, to pewnie mamy wrażliwą duszę, a jak mamy wrażliwą duszę, to musimy mieć bardzo twarde 4 litery, na których siedzimy. <laughs> To w życiu pomaga.
Zagrała pani w serialach Rancho, M jak Miłość czy Komisarz Alex. Czy praca jednoodcinkowca jest dla pani trudna?
Zawsze jest trudniejsza, dlatego że przychodzimy do nowej ekipy, nie jesteśmy tam na stałe, ekipa jest już zżyta, my jesteśmy tylko gościnnie, musimy przebyć ten moment takiego zapoznania, tego, że jesteśmy nowi, to zawsze jest trudniejsze. Naprawdę dużo łatwiej gra się w zespole, w którym jesteśmy już na stałe, w którym się znamy, lubimy się, wiemy dokładnie, co za chwilę kto zrobi, kto powie. Wtedy zupełnie inaczej to wszystko wygląda, także to jest trudniejsze, bo przychodzimy tylko na moment, a musimy się wstrzelić tak, jakbyśmy tutaj byli od zawsze. Ja uchylę sobie troszeczkę, bo powiew, mam nadzieję, że nie będzie głośno świeżego powietrza.
Ma pani ogrom zainteresowań, ale czy są jeszcze jakieś pasje, które stara się pani wykonywać w wolnym czasie?
Lubię sport, potrzebuję go i to na pewno muszę się poruszać, ale ja po prostu kocham kino, mówiłam to wielokrotnie i ja uwielbiam oglądać, chodzić, nowe tytuły się pojawiają, ja nie mogę się powstrzymać, muszę to zobaczyć, zwłaszcza jak tematyka mnie bardzo interesuje. I jestem też zapalonym sportowcem, więc teraz Tokio leci u mnie non-stop, Eurosport Player. Przed chwilą miałam sekundę, jak stanęłam, obejrzałam pływanie, <laughs> kolejny dzień w Tokio, czyli moja dyscyplina sportu. Kocham to. Ja myślę, że wracając do twojego pytania, dostałam taką propozycję po przyjeździe tutaj w Warszawie, żeby pracować, ponieważ zaczęłam pracę w telewizji, to była stała praca, dzięki której mogłam biegać na castingi i proponowano mi wtedy pracę w dziale sportowym. No ja oczywiście chciałam być poważną aktorką, więc nie mogłam wtedy tego przyjąć, ale myślę, że to byłoby to, bo ja autentycznie kocham sport. Nie byłabym zatem taką dziewczyną podstawioną do sportu, ale osobą, która naprawdę zna się na tym, kocha, śledzi i jest zafascynowana sportem.
Czy praca aktorska w Pani przypadku wymaga dużo poświęceń, jeżeli chodzi o życie prywatne?
No pewnie, to nie jest łatwy zawód. Czasami osobie obcej niezwiązanej z tym zawodem ciężko jest zrozumieć pewne nasze decyzje albo zaakceptować różne sprawy, które dzieją się na planie, więc to nie jest, to jest zawsze kosztem życia prywatnego. Oczywiście łatwiej podejmuje się decyzje, kiedy jesteśmy sami, ale kiedy już mamy rodzinę, dzieci, wtedy sprawy się komplikują dużo bardziej. No niemniej jednak wierzę w to, że wszystko jest do przejścia, póki co udaje mi się łączyć te dwie sfery i mam nadzieję, że tak pozostanie.
Pokierowała mnie Pani do kolejnego pytania, ponieważ czy miewa Pani takie chwile słabości, kiedy ma Pani już tego wszystkiego dość, kiedy by Pani rzuciła ten zawód w kąt, na przykład jeszcze przez hejt?
Oczywiście, że tak. Akurat hejtu nigdy nie zaznałam od widzów w jakiś taki mocny sposób, więcej od osób, które się zajmują tym, od jakichś pań na przykład castingowych. Natomiast tak, ale głównie myślałam o tym, jak nie realizujemy naszych marzeń, jak nie otrzymujemy wymarzonej roli życia. Wtedy robi nam się przykro i myślimy sobie, po co to wszystko, to nie ma sensu, rzucam to w kąt, życie jest okropne. Czy kiedy nie dostaniemy właśnie jakiejś wymarzonej roli, ale to potem mija, bo pojawia się kolejny dzień, pojawia się inna propozycja, ktoś nas pochwali, w czymś dobrze wypadniemy, na nowo zbieramy siły i wierzymy, że wszystko jest możliwe.
Jakie są według Pani dobre i złe strony aktorstwa? Jakby mogła Pani wymienić takie dwa plusy i dwa minusy.
Dobre strony to na pewno to, że jest to praca niesztampowa, że nie chodzimy do biura od 8 do 16. To jest praca, którą się kocha. To jest możliwość też bycia codziennie kim innym. To jest nietypowe życie, naprawdę wspaniałe. Ja czasami patrzę na ludzi, którzy biegną do pracy, bardzo często są źli, traktują tę pracę jako przymus, zarabianie pieniędzy, jakąś konieczność dorosłego człowieka. A ja jadę do pracy z przyjemnością. Każdy dzień, kiedy pracuję, jest dla mnie świętem. Uwielbiam to, uwielbiam i wtedy doceniam i wiem, że jestem największą szczęściarą na świecie, bo to kocham. Kocham cały ten klimat dookoła, czy w teatrze, czy na planie. Są to fantastyczne momenty. A złe no to takie, że są to nienormowane godziny pracy, że nigdy nie wiadomo, co przyniesie jutro, nie mamy takiej pewności. Nie wiemy, czy dzisiaj w tym miesiącu na przykład zarobiliśmy tyle, ale jak będzie w kolejnym, nie wiemy tego, bo nie wiemy też, ile zagramy. I to są na pewno te minusy, niestabilność. Niestabilność, ale też podatność na ocenę, to znaczy, że ludziom się wydaje, że jeżeli wykonujemy zawód publiczny, to mogą bezkarnie absolutnie powiedzieć nam wszystko, co im tam tylko język, ślina na język przeniesie i to jest okropne, bo uważam, że tak robić nie można i to, że wykonujemy zawód publiczny, nie oznacza, że można w ten sposób postępować.
Dziękuję pani bardzo serdecznie za ten wywiad, za przyjęcie zaproszenia. Życzę dużo zdrowia, spełnienia marzeń i nowych świetnych ról aktorskich.
Bardzo Ci dziękuję. Naprawdę to była dla mnie przyjemność ogromna. Jestem pod wrażeniem Twojego profesjonalizmu mimo tak młodego wieku. Rób w życiu to, co kochasz, a na pewno dalej kontynuuj swoją przygodę z wywiadami, bo jest to fantastyczna rzecz. Także bardzo, bardzo ja Ci dziękuję. Ściskam mocno i trzymam kciuki.
Dziękuję bardzo, do widzenia, pozdrawiam.
Dziękuję. Do widzenia. Pozdrawiam Was serdecznie.